Siemaneczko widzowie, z tej strony Patryk. Dzisiaj nagrywamy gruby opening w Brawl Stars. Aktualnie tak, zostawcie 28 łapek w górę, subika na moim kanale z dzwoneczkiem. I chyba zagramy sobie najpierw zrobimy sobie opening, potem zagramy, ok? Zacznijmy. Chyba coś będzie. Tak. Co to będzie? Poco. No, kolejna skrzynka, tu nic. Gemy. Może coś będzie? Nie, tym razem widzowie nic nie ma. Poco, ale podwajać żetonów to jest przydatne moim zdaniem. Dobra. Mam jeszcze trochę skrzynek za nadzór, ale chyba nic już nie będzie. No już chyba nic nie będzie, kurde widzowie. Pieniążki. Chyba już nic nie będzie. Dobra. Jest dwa, czyli nic nie będzie. To najgorszy opening i megabox. Ja zakrywam oczy, a wy widzicie, co będzie. 3, 4. Mam zakryte oczy, nie wiem, czy to jest. Wy wiecie? Czekajcie, jeszcze nie. Chyba otwieram oczy. Jest 3. Czyli chyba coś jest, widzowie. Nie wiem. Jest! Co to będzie? El Primo. Fajny opening, ale trochę słaby jakby. Ale dobra. Trafiliśmy dwie postacie nowe oczywiście. Dwa to zagramy El Primo. Sobie na lówce. To był krótki będzie dzisiaj odcinek. Lecimy. Bum. Zginiesz.
Tutaj ktoś jest. Bum, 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 bum. Bum. Czekajcie. Miałem laga małego. Się zlagowało. Ona tu się ze mną będzie bawić. Ja to czuję. 6 HP i zostawiam. El Primo, wjeżdżam na chatę. Lecimy w niego. Ja jak ja nim przegram, to masakra to będzie. Ale nie przegram. Może będziemy mieli jeszcze potem skrzynkę do otwarcia, to otworzymy. Tak, będziemy mieli. Oczywiście może zadanko zrobimy. Poczekajcie. O, dobra, nagram grabie. Zagramy sobie El Primo. Zagramy 5 razy. Nie, tam 4 chyba. Czy tam 3. Będziemy mieli skrzynkę. Tutaj zginął Colt. Tu Colt będzie robił zamieszanie mi. Bo ja nie będę mógł zbierać. Czekaj, dobra. Uuu, bum, leży. Strzał dostała. Leona zabija ona. A my tu żyjemy. Onia, no i pięknie. Dobra, mam te cuby. No brakuje mi jednego cuba. No dajcie mi tego cuba. Mam! Dobra, odliczanie jest. Tego tutaj zabić. My i tak wygrywamy to. O, leżysz. Dobra. Puśćcie mnie matka. Uff. Wygrywamy to S. Essa. Widzowie. Łatwo. O i mamy kolejną postać już trzecią. Chelsea. Już mamy 3 postaci w ukrycie. Super.
Czekajcie. Muszę tu poustawić. Dobra, jest git. Zagramy sobie może El Primo. Za chwilę będę miał skrzynkę. Czekajcie, muszę pomóc im. Dobra, pomogę. Dobra, ginie. Mam jakby tego powera, który mi daje energię. Ach, lezą. Tam jeden już kolejny leży. Mam 4, mamy 5 ogólnie. Wygramy to. Niech oni się trzymają. Nabijam sobie ulcika jak coś. O, Primo, El Primo i Missimo. Dobra, brakuje nam jednego praktycznie. Ona jak zginie, to dobrze. Dobra, zginęła, ale ja mam już to. Skrajam. Dobra, i mamy już odliczanie kolejne. No Essa. Po prostu Essa. Mamy kolejne. Dobra, mamy to, już wygrywamy to. Nie ma, żeby nie przegrać, jak to już wygramy. Może uda się ostatniego podnieść, już nie, ale wygraliśmy. Ej, dobra, zagramy ostatni raz. I otworzymy sobie skrzynkę jedną i to będzie na tyle z tego odcinku. Tak. Dobra, gramy szybciutko jeszcze jedną gierkę. Dobra. Przegrywamy to chyba w tej rundzie. O Jezu, no kiełek. Tragiczny ten kiełek. Nabiłem sobie. Bum. Musimy tą Rose'a zabić. O dobra, ona tu jest. Ona tu. Ona się tu kampi. Zginęła. Bum, bum. Zgładzeni.
Bum! O nie! Przegrywamy to, przegrywamy to. Nie, zabili nam go. No i ja zginę jeszcze. Najgorzej. O Jezu, my przegrywamy to, widzowie, chyba. Oni to wygrywają. Zabijcie jednego. Dobra, jest zabita. Dobra, czyli nam tylko jeden brakuje. On już tam ginie. Dobra, te dwa. Mamy pierwsze odliczanie. Co w ostatniej sekundzie? Widzieliście to? Ostatnia sekunda, ostatnia. Jest, mamy to. Bierz to, skrawaj to. Ostatnia sekunda to była. Jeszcze jej zabierzemy. Dobra, mamy to. S, byku. Wygrywamy z nimi. Robimy was. Ha, nie mieli już 21 powerów, ale ich zmiażdżyliśmy. Dwa zadania. Dobra, widzowie. O, będzie skrzyneczka jedna. Kurde, dwie już nie, mogły być dwie. A otwieramy, widzowie. 3, 4. Coś będzie? Zamykam oczy. Jeszcze nie dam. Dobra, teraz. O kurde, no i nie wyleciał bonus, podwajacz żetonów. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę. Zostawcie 25 łapek w górę. Nie, 28 i subika na moim kanale. Tyle postaci mam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Elo.